Więc dla mnie ten Sokrates, który ustala znaczenia pojęć, który jest taki antydemagogiczny, to jest trochę, to jest taki trochę Sokrates na nasze czasy. Ktoś taki, kto mm, przydał, <laughs> można powiedzieć, przydałby się dzisiaj, kto troszczy się o pewną spójność znaczeń, o to, żeby słowa były jakoś tam adekwatne do rzeczywistości.
Mhm.
No właśnie, czyli ktoś, kto widzi to rozchodzenie się słowa i rzeczy i manipulację słowami. No i właśnie, i dla mnie to jest ten Sokrates, który, który jakoś tam e, mógłby rzeczywiście być, być Sokratesem na nasze czasy. Taki Sokrates, który, który pokazuje, że, e, że, że, że to kwestionowanie, które on ciągle przeprowadza, to jest takie kwestionowanie w imię pewnej spójności wyrażania się, spójności pojęć. To jest taka obrona przed manipulacją z zewnątrz, taka jakby takie naucza, nauczenie się pewnej odporności na to, żeby nie dać się łatwo zmanipulować. Przede wszystkim Sokrates, który dostrzega, że to się dzieje, że te manipulacje się, się dzieją. Więc to był taki Sokrates, który mi się pojawił, kiedy tę książkę pisałem i wydaje mi się, że on mógłby jakoś pasować, być bliski naszym czasom.
Mhm.